Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i już 3 czerwca startuje kolejny Major. Tym razem Major odbędzie się w Stanach Zjednoczonych, w Austin, w stanie Teksas. I w pierwszym stage'u zobaczymy takie drużyny jak Complexity, Heroic czy też OG z Fikiem w składzie. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się naklejkom, które mogą zostać wprowadzone do gry właśnie na tego Majora, jak to właśnie co Majora są wprowadzane te stickery, więc przyjrzymy się, jak to one wyglądają. Tutaj mamy naklejkę Teamu Liquid. No wyglądają dość spoko, na tych broniach się fajnie prezentują. To jest w ogóle Twitter czy tam X użytkownika Vaxper i możemy sobie zobaczyć właśnie, jak to on chyba najprawdopodobniej zrobił te stickery na właśnie tego Majora. No tu fajnie się komponuje z tym neonową rewolucją, tak chyba to jest ten skin, ale no tutaj też ładnie to wygląda. I tutaj, dobra, przejdźmy sobie teraz do kolejnej strony. Tutaj mamy naklejkę Energy. Bardzo fajna ta naklejka, mi się osobiście bardzo to podoba. Fajnie się to wygląda właśnie na tych broniach. Tam zaraz będzie pokazany taki złoty ten kałach i właśnie będą te złote naklejki, gdzie fajnie to wygląda. No tutaj też, bądźmy szczerzy, pasuje, bo teraz mamy te, przynajmniej tak było na poprzednim Majorze, że były hologramowe, złote, były te zwykłe i były jakieś brokatowe. No właśnie tutaj, co wspominałem, że tutaj fajnie to wygląda na tym kałachu. No i jest też fajny taki motyw, jakby taka odznaka szeryfa, co jest w sumie w Stanach Zjednoczonych, tam nie ma policji, tylko jest szeryf, czy tam, no znaczy policja pewnie jest, tylko się mówi szeryf, czy coś tam pewnie właśnie w stanie Teksas. Tak pewnie jest, nie wiem, jeżeli źle coś mówię, to mnie poprawcie. Tutaj jest też taka naklejka tego chyba ukraińskiego czy rosyjskiego zespołu. No fajnie to też wygląda, pasuje to właśnie do takich białych skinów, więc crafty na pewno będą fajne, jeżeli takie naklejki zostaną dodane. Do tego print streama fajnie pasuje. Dobra, przejdźmy może do kolejnej naklejki. Metizport, no to może być moim zdaniem taki czarny koń tego Majora. Oni są właśnie w tej pierwszej fazie.
No tutaj już ta naklejka tak nie pasuje moim zdaniem do tego na przykład, ale do jakichś takich zielonych skinów, no już moim zdaniem by mogło to pasować. Dobra, więc tak się prezentuje ta naklejka. Tutaj mamy naklejkę Falcons. No ja im niezbytnio kibicuję szczerze, bo to jest takie, można powiedzieć, CS-owe piłkarskie Paris Saint-Germain. No tu właśnie fajnie pasuje, ale no ja im jakoś nie kibicuję, pomimo że tam Niko gra, Monesi teraz, no to mam nadzieję, że Majora nie wygrają. Myślę, że faworytem jest w tej chwili Team Vitality, ale też trzeba brać pod uwagę to, że Major jest właśnie w Stanach Zjednoczonych, więc może jakaś drużyna stamtąd się dobrze pokaże. I tu mamy naklejkę tureckiego zespołu Aurory. No, bardzo ładnie wygląda naklejka, mi się podoba, szczególnie w tych craftach. Pasuje do takich błękitnych skinów właśnie. Do Wulkana na przykład, do Kałacha wydaje mi się, że powinno to pasować. Dobra, wystarczy tej naklejki. Tutaj mamy właśnie na Glocku. Tu mamy na neonowej, no tu nie pasuje to jakoś tak zbytnio, jakby średnio to widać moim zdaniem. Mógłby pokazać to na innych skinach. O, na wulkanie już, no już bardziej pasuje, chociaż no moim zdaniem ładniej to się prezentuje na takich skinach, które są takie całkowicie jednolite, jak właśnie Kałach Czerń. Tam fajnie to wszystko jakby, można każdą naklejkę jakby dopasować pod takiego skina. Widziałem też u takiego użytkownika, teraz pewnie nie znajdę. O, chwila, mam coś. On też zrobił jakieś te naklejki, tylko pytanie, czy u niego znajdę. Miał takie fajne właśnie te naklejki. Dobra, przepraszam za krótkie cięcie, ale znalazłem właśnie te naklejki. On miał akurat tylko naklejki Teamu Liquid, chyba że gdzieś tam jeszcze w czeluściach można coś tam znaleźć, ale tu są też właśnie ten koncept mi się bardzo podoba. No, Liquid wygląda no, znakomicie tutaj w każdej okazałości. No ta wygląda super. Jeżeli ona by się jeszcze tak fajnie mieniła jak na różnych skinach. Tu właśnie by pasowało do neonowej rewolucji. No i złota też bardzo fajnie to wygląda. No dobra, to tak prezentują się te wszystkie naklejki, koncepty tych naklejek. Pamiętajcie, żeby wpaść na taki kanał na YouTube jak mój, Woyterinho. Wracamy do nagrywania.
Mamy 962 suby, za co jestem Wam ogromnie wdzięczny. Mam nadzieję, że uda nam się wrócić do 1000, do tyle, ile było kiedyś, bo trochę ten kanał umarł. Dzisiaj też wleciał shorcik, właśnie codziennie się pojawiają jakieś tam treści, jeżeli chodzi o shorty. No nie wygląda to, jeżeli chodzi o jakieś tam łapki, znakomicie, ale no wyświetlenia, no nie powiem, są całkiem ładne na tych shortach. No czasem coś tam się nie wybije, ale no czasem jak przywali, to jest i 2150 wyświetleń, co mnie bardzo cieszy. No mam nadzieję, że kanał będzie się dalej rozwijał. Ja już Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, jeżeli chcecie, a jeżeli nie, to chociaż lajka czy coś tam zostawcie, jakiś komentarz, to co możecie też napisać to, co się Wam nie podoba na moim kanale, mój głos czy coś, nie wiem. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!